Prawdopodobnie będę zaczynał jeszcze mocniejszy challenge.
Weź odpowiedz na to sotry Alicji, bo rozjebie ten czat zaraz i się wkurwie.
Ja co story Alicji znowu? Czekaj, żeby tu nic nie zlikować. Jak Alicja ma? Madeleine chyba, Mady. Czekaj! Kogo ona tu... To jest Pusia? Nie no, Pusia by pokazała na Instastory. Kto to na zdjęcie? Jeszcze nie chcę tego mówić publicznie, ale może niedługo. Aha! I patrz! I ta kołdra, ona się nie zagina tu, czyli się nie kończy na jej nogach. Czyli kto... Aha. Dobra, już wszystko jest wiadome. Czyli... Jak zawsze, Frankowi...
Bardzo dobrze, koniec kontentu z Nacuel, dziękujemy, kolena aktorka.
Czyli... Przeprowadzamy w lutym casting na moją dziewczynę. Z Tindera. Zaproszę jakieś 10 Tinderówek, będziemy przeprowadzać casting w ciemno.
Dobra, zamknij mordę, udawaczu, kurwa, udawanio aok.
O, dziękuję Nikos.